Zosia Monika Ojdowska-Kowal. Tchnienie życia. Otrząśnij głowę z kropel zmęczenia. Spójrz na świat z trochę innej strony. Wpleć w wianek kwiatki namiętności. Rozpal w sercu żar miłości. Poczuj dotyk zmysłów malinowych pieszczot. Usłysz szum słów niedopowiedzianych. Zasmakuj czasu w wirze uśmiechów. Namaluj siebie z kimś po swej stronie. Śmiej się z wstawania lewą nogą. Schowaj smutek w zakamarkach szafy. Co dzień rankiem szepnij dwa słowa, że kochasz życie ciągle od nowa. Niech uśmiech na buzi się maluje. Niech ci humor dopisuje. Czytał Bogdan Dmowski.